W dzisiejszym programie. Od 15 lat na polskim niebie. W swojej klasie nie mają sobie równych. Zobaczmy, jak zespół akrobacyjny Orliki szykuje się do najtrudniejszego testu – występu na radomskim Air Show. Z okazji zbliżającej się rocznicy wybuchu II wojny światowej oraz obchodów 95-lecia powstania polskiego lotnictwa wojskowego, zaczynamy od lotniczej historii sprzed 74 lat. Wtedy to o poranku 1 września 1939 roku doszło do pierwszych starć polskich i niemieckich pilotów. Oto historia o tym, jak doszło do zestrzelenia pierwszych niemieckich samolotów w tej wojnie oraz narodzin pewnej szczególnej przyjaźni.